Oliwka sadzi pierwszego topinambura, pierwszą roślinkę. Teraz, Oliwka, wrzuć teraz tam do dziury. Wrzuć teraz tego do dziury. Takiego wrzuć do dziury.
Już, już, już.
I wrzuć tutaj do dziury. Tak. Wrzuć.
Wow.
O, brawo. Tylko wiesz go, on musi być tak, wiesz? Tu. O, tak. I teraz przysyp ziemią. Przysyp ziemią. Tak zrób. O, tak. Całą tą ziemię zgarnij. Tą ziemię tutaj zgarnij. Tak. O, tak. No, pomogę ci. O, tak. O, tak. O, tak. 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 Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Teraz przyklepiemy jeszcze, dobra. Przyklepiemy jeszcze trochę. Teraz tak. I już jest. Brawo! Popatrz się na mnie, Oliwka. Brawo!